Event od Itto powrócił, Walka chrząszczy żuków powróciła, tak. Jeden z moich bardzo nielubianych eventów, ponieważ pierwsza edycja była dość średnia. Liczę, że może teraz coś Hoyo poprawiło w tej jakości tego eventu oraz poprowadzenie fabuły, bo osobiście był naprawdę kiepska pierwsza edycja i bardzo to krytykowałem. Ale teraz zobaczymy, przejdźmy się i zobaczmy, może jednak coś się zmieniło, czy może jednak zmienią moje zdanie i polubię ten event. Więc lećmy. Kuki! No tak. Jak jest Itto, to i Kuki, ale Yanfei? O, może będzie więcej postaci tym razem, a nie jakieś no-name. O, oby tak było. <laughs> O, wow. Co tak daleko nas wysyłają? A tam porta nie ma? Trochę się rozleniwiłem ostatnio. <laughs> No cóż, ej, ciekawe, czy Ruin Guardy tam będą. <laughs> Znaczy Ruin Huntery. A to by było zabawne podczas cutscenki, Ruin Huntery by mnie ubiły. <laughs> No nie. A nie, to nie były Ruin Huntery, Ruin Guardy. Znali tych strażników tutaj czterech. Szkoda. <laughs> Było super, jakby zostali. <laughs> I by się bugowali pod każdą cutscenką, byśmy obrażenia otrzymywali. No jest i on. Logika i to mnie zawsze bawi i zarazem załamuje. Kto to wpadł na pomysł, żeby taką postać stworzyć? <laughs> Szczerze mówiąc, to mnie trochę bawi za każdym razem i to nie może być sam, zawsze musi mieć jakąś niańkę. <laughs> Zdziwiłbym się, jakby ich pokonał. Znaczy, jakby ten chrząszcz pokonał. Epickie spojrzenie i <laughs> Mission fail. <laughs> Tak, swojego najsłabszego, którym zawsze przegrywa, ale uważa, że jest OP. I będzie to samo, prawda? Również. <laughs> Potwór ma takiego to samo, co ja w tej chwili, takie what the fuck, co tu się dzieje? Co ja tu robię? <laughs> Nie mów, że Guba uratuje sytuację. <laughs> Oho. <laughs> No nie oszukujmy się, Guba był dość potężną istotą, jeśli dobrze pamiętam w lore. Tylko teraz udaje takiego sierotę. W ogóle ciekawe, kiedy wprowadzą, że będzie Guba Awakening Power. Ech, naprawdę, trzeba mieć dużo cierpliwości, żeby spędzać czas z Itto. Nawet Luna już, o, za chwilę już mam go dość. Współczuję Gubie. <laughs> Uwielbiam ten głos Yanfei, taki łamiący się. A, gdzie jest ta dwójka? <laughs> Ej, na ten moment mogę śmiało powiedzieć, że ten event lepiej się zapowiada niż poprzednia edycja. Naprawdę. Mama przyszła i psuje zabawę. <laughs> Tak to widzę. Okej, walka się zaczyna i walczymy z Kuki o to, żeby, jakby to powiedzieć, <laughs> żeby nie przerwała turnieju. Widzę, że mamy mały samouczek od razu. Szczerze mówiąc nie pamiętam, czy w poprzedniej wersji, a raczej edycji był samouczek. O, coś nowego. O, dodali blokowanie. O, tego nie było ostatnio. A czy to znaczy, że to coś zmienia?
<laughs> Okej. Jest tam kilka nowych mechanik, ale to jest coś fantastycznego. No, na razie to był tylko samouczek. <laughs> Nie wiem, czy był samouczek, czy nie. No nie, w tamtych też zrobili, że nie można zrobić od razu harda. No dobra, zobaczmy, co... Nadal to tak działa dziwnie, działa nadal <laughs> słabo według mnie. Ej, wiecie, co mnie najbardziej irytuje? Że przeciwnik może sobie podchodzić, a my możemy tylko skakać. Podskakiwać do przodu albo do tyłu i tracimy ruch. A chciałbym, żeby mógł też się poruszać tak powoli, powoli do przodu, a nie tylko podskakując, jeszcze tracąc energię, tak? A, ten będzie no oddali, okej. Parujemy te ciosy, a raczej kulki. <laughs> Dobra, ta mechanika jest fajna odbijania pocisków w dobrym tempie, bo jeśli bym... Znaczy w dobrym czasie, tak? Musi być dobry timing. To jest spoko, to mi się podoba. Szkoda, że tego nie można osłonić chyba. Dobra, to można zablokować? Nie. Nie ruszam się, odbijam. Pach, pach. <laughs> Nawet od tego się nie ruszam. <laughs> Będę obrywał, ale będę też oddawał te pociski. Dawaj. Raz. O, nie, dwa. Co jest? <laughs> Za późno. Ta walka może źle się skończyć. Raz, dwa, trzy. <laughs> Mogłem tak całą walkę zrobić od razu. No patrzcie, kto przybył, Yanfei, ale szczerze mówiąc sądziłem, że będzie więcej postaci takich, które znamy, a nie no-name'ów, które są jako NPC-ty. Ale tylko Yanfei się pojawiła. Nie wiem, Xiangling by była spoko, Kuki, znaczy z Kuki już walczyliśmy na początku, nie wiem, Chongyun, no, wiele więcej postaci mogłoby trafić, no ale nie. <laughs> Zapowiada się epicki pojedynek żuczków. I to, jaka twoja reputacja? Przecież twoja reputacja to <laughs> jest dość <laughs> słaba. Czajcie to, już jesteśmy sławni. Legendarna Luna. A jak to pięknie brzmi, a pasuje mi. <laughs> Nie, przeciwnik, który chce mnie trzymać na dystans. Ła! Nie mam energii. No właśnie o tym mówię. Jakbym normalnie mógł podejść, to nie byłoby problemu. Ale nie. Nie no, można powiedzieć, że trochę poprawili ten event. Szczerze mówiąc, pierwszy dzień dobrze się zapowiadał, ale patrzę na kolejne i tak, a no niekoniecznie. Te dialogi są bardzo krótkie, tam o, trochę pogadanie o potyczkach i tyle. <laughs> Jakieś takie drobne dialogi i widzę, że dodali tylko jednego nowego skilla, czyli blokada, która jest super, której brakowało w poprzedniej edycji. Aha, jest jakiś wyjątkowy. <laughs> Wcześniej pamiętam, w tej pierwszej edycji była taka tarcza, której się praktycznie nie dało przebić. O, co jest? Aha, no rzeczywiście jednak odpalił swoją tarczę, ale <laughs> a, na pociski nie jest odporna. <laughs> Sorry, Guba, sorry. <laughs> O to zdziwienie Luny. Uwielbiam, uwielbiam, jak Hoyo robi te takie dziwne miny postaci. A u Luny to już w ogóle najbardziej komicznie wygląda. <laughs> Do zobaczenia i to w następnym bitwie chrabąszczy. <laughs> Bo raczej nie w jakimś kolejnym evencie większym. No dobra, no i Last Battle jest, widzę, tak zrobiony jak ostatnio, czyli przeciwnik jest po prostu unkillable na ten moment. A!
A, what? Że <clears throat> jak? Szczerze mówiąc, wolę go na odległość trzymać, niech strzela. Sobie się ubije. <laughs> To jest najcięższa ta walka, tak? <laughs> Sam się ubił. <laughs> Oh my. O, co mogę wam powiedzieć, widzowie? Szczerze mówiąc, nie zmieniam zdania na temat tego eventu. Początek wydawał się o wiele lepszy, bo miał jakąś tam już fabułę, coś się ciekawego działo. Mogę to śmiało powiedzieć. Pierwszy dzień naprawdę ciekawie się zapowiadał. Myślałem, że będzie naprawdę fajnie, bo wzięli trochę lepiej się za ten event, ale jednak koniec końców drugi, trzeci, czwarty dzień również był słaby, piąty tak delikatnie był w porządku. No jednak i to jako sama postać nie dała rady pociągnąć tego eventu, nie dała rady humorystycznie. Liczę, że Hoyo to jeszcze poprawi, bo gdyby dodali jeszcze jakieś tam dodatkowe mechaniki do tych właśnie żuczków chrapąszczy, żeby dodawać do nich, żebyśmy mogli, nie wiem, właśnie używać takich umiejętności jak nasi przeciwnicy, to było o wiele lepsze. Mogę powiedzieć, że delikatnie poprawił się ten event, nie jest zadowalający jeszcze, a szczególnie, że tak jak widać mieliśmy maksymalnie 4-5 dni, początek był zarąbisty i koniec. I tyle. A teraz dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się.